Stary chyba przyjechał z Niemiec. Przywiózł jakieś jeszcze śmieci. Patrzcie, ile tego mamy, a on jeszcze przywiózł. Zaraz sprawdzimy. A, nie. Kurwa, ile tu jest? Ja pierdolę.
Coś pierdolisz, kurwa, gamuniu, chodź zobacz, co tu jest. Patrz, będziesz miał niemiecką policję. Zabawki. Jakieś ozdoby, wazoniki. Cały samochód napchany pod dach. Gamuniu, to wszystko kasa. Patrz, magnetofonik. Wazoniki, zabawki. Zaraz będziemy oglądać, co tu jest. Nie tresę kamery.
DVD jakiś. A co w tym pudełku jest?
Gówno, co? Patrz, wszystko kasa. Stare, oryginalne lalki. Takie ozdoby. Sporo drobnych rzeczy. O kurwa, jakaś zabawka. Coś ciekawe. Patrz, stare zdjęcia. Z wesela jeszcze jakiegoś. Skarbonka. Taka ozdoba. Ładna. Wazonik, a w wazoniku jeszcze jeden wazonik. Talerz malowany. Z 15 zł będzie. O, jeszcze działają, kurwa. Czekaj, coś urwałem, nie? Nie. Już baterie słabe. Dobra. Dzisiaj zatestujemy taki przyrząd dla przeglądu slajdów, tak zwanych przezroczy. Takie ciekawe znalezisko dla miłośników zabytków. Pentagon. Nawet sprawny, działa, włącza się.
I oglądamy takie krajobrazy. Slajdów mam chyba gdzieś około 300. Ostatnio przywiozłem dwa kartony, sporo tego jest. No nie będę to wszystko przeglądał, po prostu chcę pokazać, jak to kiedyś było. Zaraz zmienię slajd, jedną ręką trochę niespodręcznie. W czasach, jak nie było internetu, oglądali to w taki sposób. Jakieś kobietki na plaży. No i tak to wyglądało kiedyś. Rozrywka. Ostatnio przywiozłem jeszcze takiego Sharpa. To jest wideo magnetofon. Jeszcze na takie kasety. Kto pamięta? Ja to w swoim życiu tylko jednego miałem. Wesele oglądałem na nim. A teraz mam tego Sharpa. I jeszcze tu jeden. Nie testowałem nawet go jeszcze. No i właśnie kasetę taką znalazłem, ruską. Klasyka. Zatestujemy, jak to działa. Ogień.
Садись, дочка. Ничего, ничего, садись.
Coś ponaciskałem. O, jest.
Встань. Если я встану, ты у меня ляжешь.
Гражданин, эти места специально для детей и инвалидов.
А она что, дети или инвалиды, а?
Она готовится стать матерью.
А я готовлюсь стать отцом.
Да что вы ерунду
<laughs> No właśnie takie coś. Sprawny, działa. Jestem bardzo zadowolony. Może nawet zostawię do siebie. Rzadko spotykane takie w takim stanie. Kiedyś to pójdzie w cenie. Chociaż i tak teraz niemało kosztuje. Ale jeszcze za jakich lat 10 to wcale będzie rzadkość. Antyk, zabytek. Jakość VHS. Coś takiego.
Mam jeszcze taki telefon Kruger Match, raczej niemiecki. Czemuś kurwa nie odpala. Już go ładuję, ale coś ja to słabo widzę. Wygląda kompletny. Dobra, zobaczymy. Pokażę jeszcze skarby z szuflady. Taki stary kasetowiec, kaseciak. I sprawny. Podłączyć słuchawki i już. Marzenia dzieciństwa. Tu mamy jeszcze jednego. Jest stara. Takie radio. Chyba baterii nie włożony. A tutaj no, nawet działa. Słuchawki i ogień. Też takie małe radyjko. Takie systemy nagłośnienia poprzywoziłem. Tą białą już sprzedałem dzisiaj. Trzeba będzie zapakować, wysłać. To jest podłączenie pod AUXa. Można normalnie podłączyć do telefona, laptopa. Odpalamy i ogień. 20 watne kolumny. Tamte szare to 30 watne. Tu mogę jeszcze pokazać taką szafkę Schneidera. W końcu przywiozłem ją z garażu. Po odpaleniu tylko te płyty CD pracują. Brak przycisków. Raczej będzie sprzedawane tak jak jest. Igła jest na tym. Tylko że się nie kręci nic. To wszystko do naprawy pójdzie. No i jak zwykle sporo monitorów, kolumny, wieża.
Dzisiaj przetestujemy jeszcze taki zegar dwustronny polskiej produkcji. Według dotycznych z internetu u mnie to chyba jedyny egzemplarz został. No ten, który na sprzedaż. Model Zesi Nowe. No niestety nie wszystko działa. Jeszcze tam do środka nie właziłem, nie patrzyłem. Może da coś się zrobić. Z tej strony trochę więcej świeci tych żaróweczek diodów, nawet coś miga. Są jakieś przyciski, ale coś to nic nie zmienia. Nie, nic. Chyba spróbować zresetować. Wyłączyć i włączyć. Jeszcze nie. O, coś trochę lepiej chyba. Nic. Trzeba to naprawić. Obudowa mocno zakurzona, ale jest taka solidna drewniana konstrukcja. No, spróbujemy coś zrobić.